Najbogatsze szkolenie poświęcone pracy frezarką na świecie. 7 godzin materiału, część teoretyczna i część praktyczna. A co w nim znajdziesz? Będę omawiać różne modele frezarek, będę opowiadać o różnych rodzajach frezów. Zobaczysz pracę na 10 różnych modelkach. Pokażę Ci różne etapy zabiegu. Manikir, usuwanie masy, opracowanie zbudowanego paznokcia, korygowanie paznokci rosnących w dół, korygowanie paznokci od spodu, pracę na tipsie, na szablonie przy użyciu frezarki. Ogrom wiedzy, masa przydatnych trików. Niezależnie od tego, czy jesteś totalnie początkująca i nigdy w życiu nie pracowałaś frezarką, czy też jesteś starą wyjadaczką i chcesz po prostu poznać nowe techniki pracy, zobacz koniecznie to szkolenie. Daję głowę, lepszego na rynku nie znajdziesz.
Pamiętaj, masz rok dostępu do szkoleń w Akademii Online. Za kursy płacisz szybko i sprawnie, dosłownie kilkoma kliknięciami i oglądasz je praktycznie od razu po zakupie. Poza tym samodzielnie generujesz imienny polsko-angielski certyfikat i zyskujesz dostęp do zamkniętych grup na Facebooku, gdzie cały czas możesz się ze mną konsultować i kontaktować. Skorzystaj już teraz. Zapraszam bardzo serdecznie.